Wystartowała pierwsza seria biegu na 100 metrów kobiet. Pełna stawka, 9 zawodniczek serii. Zwycięża Katarzyna Kozak z toru 9 serii drugiej.
Nie sądziłam, że w tym zrobię minimum na Mistrzostwa Europy. Myślę, że z takim wynikiem będę mogła śmiało powalczyć o eliminację, o finał Mistrzostw Europy, a być może nawet o medal. No i teraz bez stresu mogę się już przygotowywać do Mistrzostw Europy, do celowej imprezy.
Jaki wynik uzyskałaś?
13,64.
Rekord życiowy.
Tak, rekord życiowy, rekord województwa i mam nadzieję, że następne starty będą jeszcze lepsze.
No było ciężko od wiatr, ale jakoś dałem radę. Gdybym nie zawalił startu, to by było jeszcze lepiej.
A z wyniku jesteś zadowolony?
Tak, to już będzie czołówka. Także mogło być lepiej, ale jestem bardzo zadowolony.
Oficjalne wyniki. Trzecia seria biegu na 100 metrów mężczyzn.
Piotrek, pochyl się trochę.
Zwycięża Piotr Stefański, KKL Kielce.